Dziś odbyła się konferencja prasowa Stowarzyszenia Ziemia Gnieźnieńska. Opozycyjni radni przedstawili swoje zdanie na temat wczorajszej sesji Rady Powiatu, podczas której głosami koalicji uchwalono zmiany dotyczące budżetu powiatu i inwestycji budowy szpitala.
Sesja była spektaklem, który miał opinię publiczną wprowadzić w błąd i pokazać fałszywą rzeczywistość. Było oczywiście przewodnim tematem budowa szpitala. Tego szpitala nie ma z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że koalicji Sojusz Lewicy Demokratycznej Platforma Obywatelska zabrakło odwagi, żeby wziąć odpowiedzialność za 16 milionów, które dostaliśmy z Sejmiku Województwa. Były to pieniądze unijne, załatwione, jak przypominam, w poprzedniej kadencji. Po drugie, doszło do tego, aby dobro publiczne, jakim jest budowa szpitala, poświęcić na rozgrywki polityczne. Szczególnie, żeby uderzyć w doktora Ostrowskiego i w doktora Pilarczyka. I ku temu poświęcono 16 milionów publicznych środków. I po trzecie, podejmując decyzję o nieprzyjęciu tych pieniędzy, że jakoby nie było gwarancji na nie, co zresztą jest nieprawdą, dzisiaj wydaje się prawie 35,5 miliona, tak się przynajmniej planuje, na budowę tego kompleksu. I jest to, nic nie trzyma się logicznie tutaj zasady dobra publicznego. Na pewno to dobru publicznemu nie jest podporządkowane. Jeśli już, to wyłącznie interesom Platformy Obywatelskiej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Tak w cieniu dyskusji o przyszłości szpitala mam wrażenie, że trochę radnym, pewnie też opinii publicznej, umknęła uchwała przegłosowana jednogłośnie przez radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Platformy Obywatelskiej, która sankcjonowała ograniczenie działalności ZOZ-u, czyli jakby ograniczenie dostępu do usług medycznych i jakości świadczenia tych usług. I przypomnę krótko, że to była uchwała, która sankcjonowała likwidację pododdziału urologicznego, likwidację pododdziału diabetologicznego, likwidację pododdziału dla dzieci przewlekle chorych, likwidację dwóch poradni istotnych ze społecznego punktu widzenia, a mianowicie poradni diabetologicznej oraz poradni gastroenterologicznej oraz poradni chorób zakaźnych. Mówiła też o przeniesieniu pracowni bakteriologii ze szpitala poza budynki szpitala. I żeby tego było jeszcze mało, to w tle jakby tej uchwały toczy się dyskusja o ograniczeniu, czy możliwości ograniczenia ilości łóżek na internie.
Wczorajsza sesja także była próbą zrobienia spektaklu, teatralizacji wydarzeń, aby dotrzeć do ludzi i znowu ich wprowadzić w błąd.
Szpitala nie ma, ale za to jest wózek z dokumentami. 20 kilka tomów się wozi. Brakowało tylko orkiestry jeszcze, żeby pokazać, jak to jest, jak się napracowano. No każdy z mieszkaniec Gniezna widzi, ludzie patrzą, przejeżdżają 3 maja, przejeżdżają obwodnicą, widzą, że te okna puste, szpital niewybudowany. To jest realia, takie same, a nie wózek z dokumentami. No ale pokazują, pracowaliśmy, ciężko pracowaliśmy. A poza tym wynajmuje się autobus, kupuje się kaski i jadą pod przewodnictwem Boba budowniczego na budowę. Nie wiem, czy mieli kopać tam tymi szpadlami, co mieli zrobić.
Szpital powiatowy, który przez 21 lat pod wodzą, tak powiem, dyrektora Pilarczyka rozwijał się, był postrzegany przez Urząd Marszałkowski, przez województwo wielkopolskie jako jeden z lepszych szpitali na terenie województwa wielkopolskiego. Praktycznie zaczął ograniczać swoją działalność. Zamiast rozwoju mamy cofanie się.
O kondycji finansowej ZOZ-u i groźbie komercjalizacji powiedział radny powiatowy Marek Gotowała.
Na koniec roku 2012, powiem w skrócie, szpital, czyli podczas jeszcze za rok, w którym jeszcze dyrektorem był w części pan dyrektor Pilarczyk, rok zamknął się zyskiem na poziomie około 400 tysięcy złotych, mimo że były pewnego rodzaju wydatki związane z realizacją inwestycji. Rok 2014 też zamknął się zyskiem na poziomie około 40-50 tysięcy złotych, ale tylko i wyłącznie dzięki temu, że sprzedano przychodnię na Winiarach za 4 miliony złotych, którymi to środkami pokryto 4-milionowy dług, jaki się szykował na koniec roku 2013. No w roku 2014 nie ma już czego sprzedać i widać, że to zadłużenie roczne będzie, jak pan dyrektor już tutaj szacuje, na poziomie nawet do 3,5 miliona złotych. W przypadku, gdy nie ma czym tego pokryć, porównuje się tą wartość z amortyzacją, pozostaje tutaj różnica na poziomie około minus 700 tysięcy, minus 800 tysięcy. Przedstawia się decyzję, o czym również pan dyrektor Frąckowiak wczoraj mówił, decyzję do powiatu, czy ten dług pokrywa, czy wchodzi na ścieżkę komercjalizacji i prywatyzacji. Pan dyrektor ładnie powiedział, utworzy się spółkę, jeśli powiat tego długu z roku 2014 po roku sprawozdawczym nie pokryje.